Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie oraz wywołać nieodwracalne urazy na psychice. Autor niniejszego materiału wideo nie ponosi żadnej odpowiedzialności za wyżej wymienione szkody, które mogą wystąpić u odbiorcy nagrania. Skibidi Toilet. Skibidi Toiletę da się zabić, włączając spłuczkę. Ale dlaczego posiadają one wbudowany mechanizm eutanazji? Eutanazja. Eutanazol. Zol. Zozol. Zozole to cukierki. Cukierki. Cukierki rymuje się z gierki. Gierki. Edward Gierek. Edward Gierek to polityk kojarzony z PRL-em. PRL. PRL powstał po II wojnie światowej. Wojna. Skibidi toalety toczą wojnę z kamera ludźmi. Przypadek? Nie sądzę. Ale co ma to wspólnego z tym, że Skibidi Toilet to Illuminati? Może wojna między kamera ludźmi a Skibidi toaletami jest nawiązaniem do wojny perpetualnej z 2123 roku? Ale czym w ogóle była ta wojna? I czemu ChatGPT twierdził, że Illuminati jest nikczemnym bytem z drugiego jej końca? Zawsze jest dużo pytań, a tak mało odpowiedzi. Będzie trzeba zrobić osobny odcinek na ten temat. 2123 rok, 2123 zaczyna się na 2, a kończy na 3. Kamera ma dwie litery, a Skibidi ma 3 litery i łącząc te dwie litery otrzymamy AI, AI, sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja dąży do władzy nad światem, Illuminati też dąży do władzy nad światem. Symbol Illuminati ma jedno oko, Skibidi toaleta ma jedną wystającą głowę, a więc Skibidi Toilet równa się Illuminati Confirmed.